Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie wśród tylu znamienitych gości i prelegentów. Postaram się naprawdę w telegraficznym skrócie, bo wiem, że agenda dzisiaj żyje swoim życiem i musimy trochę przyspieszyć. Ja jestem dzisiaj tutaj z koleżanką i z kolegą z biura naszego lubelskiego, o którym już właśnie pan powiedział, że tylko komputerowcy, jak się okazuje, nie tylko, bo mamy tutaj przedstawicielstwo naszego zespołu właśnie pomocy publicznej, czy też dotacji i ulg. Jest właśnie Olga i Bartek, więc jeżeli po tej prezentacji będziecie mieli Państwo taki trochę niedosyt, bo ja naprawdę tam przelecę te tematy migiem, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Będziemy do końca konferencji, więc przy kawce jeszcze jak najbardziej możemy porozmawiać o Państwa jakichś konkretnych zagadnieniach. To, co chciałam przede wszystkim Państwu dzisiaj powiedzieć, to to, że no mamy prawdziwy wysyp na dzień dzisiejszy różnego rodzaju dotacji, mniejszych, większych, dla mniejszych przedsiębiorców, dla większych przedsiębiorców. Ulgi podatkowe właściwie w trybie ciągłym są dostępne dla wszystkich przedsiębiorców, niezależnie praktycznie od branży i od wielkości. Natomiast to, co czeka nas w najbliższym czasie, gdzieś na przełomie roku 23 i 4, to jest otwarcie takiego bardzo dużego programu związanego z inwestycjami na środowisko. No przez to, że to jest duży i skomplikowany program, to on po prostu nie powstał na czas i instytucje jeszcze nie są gotowe, żeby Państwu ogłosić wszelkie zasady. Natomiast warto śledzić tutaj te zagadnienia, bo no to jest wszystko to, co związane z eko, z efektywnością energetyczną. Na pewno Państwo też się na co dzień z tymi zagadnieniami spotykacie i szukacie wręcz tego finansowania, jak zrobić, żeby nasze przedsiębiorstwo było bardziej green, bardziej zielone. I kilka takich, no, takich hot topików po prostu bym chciała Państwu powiedzieć, które no właściwie dzisiaj są dostępne. Tutaj akurat mówimy o dotacjach dla dużych przedsiębiorców, więc tylko te przedsiębiorstwa, które mają więcej niż 250 pracowników, licząc łącznie z powiązaniami, mogą zakwalifikować się do takiego bardzo fajnego konkursu na robotyzację i cyfryzację. To są pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. I dofinansowanie tutaj akurat w Państwa regionie może wynieść nawet 50%. Także to jest naprawdę bardzo ciekawa opcja i dla dużych przedsiębiorców to jest właściwie jedna jedyna na taką inwestycję. Powtórki nie będzie. Konkurs ma być ogłoszony lada moment, będzie trwał przez 2 miesiące, więc okres wakacyjny zakładam, że będzie intensywny, nie będziemy odpoczywać.
Nie wchodzę w szczegóły tych kryteriów, bo to naprawdę by nam zajęło bardzo dużo czasu. Flagowy konkurs dotacyjny tej perspektywy finansowej, czyli na lata 21-27, to ścieżka SMART. W poprzedniej perspektywie była to szybka ścieżka. Mogliście Państwo spotkać się z takim hasłem szybka ścieżka realizowana przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Aktualnie ścieżka SMART podzielona na dwie instytucje w zależności od wielkości przedsiębiorstwa. Duże przedsiębiorstwa zostały w NCBR-ze, małe przedsiębiorstwa teraz trafiły pod opiekę PARP-u, czyli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Możemy dofinansować działania w zakresie badań i rozwoju, ale też wdrożenia później tych wyników, czyli już inwestycji. Możemy również mówić o dofinansowaniu laboratoriów, centrów badawczo-rozwojowych, departamentów badawczych. No i mamy oczywiście szereg takich bardziej miękkich modułów, które mogą być po prostu komplementarne z całym Państwa projektem badawczo-rozwojowym, czyli na przykład moduł kompetencje, zazielenienie przedsiębiorstw, cyfryzacja czy internacjonalizacja, czyli wychodzenie na te rynki zagraniczne. Ja tutaj sobie tak po cichu mówię, że pewnie konkursy będą znowu w takim trybie ciągłym trwały, tak jak to było w tej poprzedniej perspektywie. I trochę tak jest, bo nawet jeżeli będzie przerwa 2-3 miesiące między jednym konkursem a drugim, no to dla Państwa to jest ten czas na to, żeby się odpowiednio przygotować do aplikowania. To nie jest tak, że w tydzień wymyślimy taki projekt i szybko napiszemy wniosek, więc naprawdę to jest dopiero początek tych konkursów. Przed Państwem myślę, że spokojnie jakieś 2-3 lata właśnie takich konkursów w trybie praktycznie ciągłym, żeby się przygotowywać i aplikować. Można oczywiście aplikować z kolejnymi projektami właściwie raz za razem, więc możecie Państwo sobie taką agendę trochę tych projektów ułożyć spokojnie na właśnie taką perspektywę dwu-, trzyletnią. Aktualnie konkurs trwa do 30 października, został przedłużony dosłownie paręnaście dni temu, parę dni temu, bo już miałam w ogóle Państwu nie mówić o tym konkursie, bo on się miał kończyć jutro. Także <laughs> byłoby to bezsensowne, ale jednak wrócił z powrotem slajd na agendę, bo myślę, że 30 października to jest akurat taki całkiem, całkiem sensowny czas, żeby się przygotować. Później ma odbyć się konkurs w konsorcjach, więc jeżeli Państwo współpracujecie z jednostkami naukowymi, ta współpraca jest jakoś tam sformalizowana, umowa konsorcjum, możecie Państwo wejść do takiego projektu właśnie w takim partnerstwie. Ta data już jest nieaktualna, bo właśnie wczoraj zmienił się harmonogram, ale wręcz na dobre, bo chyba do 8 lutego będzie trwał konkurs, także może święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok nie będą jakieś takie pod presją znowuż przygotowywania tej aplikacji. No i znowu na wiosnę 2024 roku będzie kolejny nabór już dla przedsiębiorców znowu samodzielnie. Także no tak bym powiedziała, że jest to trochę w takim trybie właśnie ciągłym.
Kolejny taki hot topic to jest kredyt ekologiczny. Tutaj akurat instytucją, która wspiera tą formę dofinansowania, jest właśnie BGK. Więc natomiast Państwo współpracujecie ze swoimi bankami komercyjnymi. To jest taka forma trochę pośrednia, czyli składacie Państwo wnioski do banku komercyjnego, który uzyskuje to dofinansowanie od BGK. Tak po prostu wygląda ścieżka proceduralna. Jeżeli chodzi o to, co można sfinansować, ogólnie nazwane jest to wszelkie przedsięwzięcia związane z efektywnością energetyczną. Pierwsze, co gdzieś tam nam się w głowie zapala i z wieloma już przedsiębiorcami rozmawiałam, no to będziemy robić panele fotowoltaiczne, bo to w ogóle must have teraz. No to muszę Państwa ostrzec, że samych paneli fotowoltaicznych nie zrobimy w tym programie. Oczywiście może być to element, natomiast proszę pamiętać, że tutaj wymogiem jest sporządzenie audytu energetycznego, a właściwie audytu termomodernizacyjnego i efektywności energetycznej. Więc tylko na podstawie takiego dokumentu możecie Państwo aplikować. Wniosek jest praktycznie przeniesieniem tego, co wychodzi z audytu energetycznego. Dobra informacja jest taka, że nie musicie Państwo współpracować z jakimś certyfikowanym audytorem. Nie musi to być osoba, która ma jakieś specjalne uprawnienia, pieczątkę przybitą. Natomiast no, to musi być osoba, która ten <laughs> audyt przeprowadzi rzetelnie i oceniający eksperci BGK no, nie będą mieli do tego żadnych zastrzeżeń. Także tutaj no, ja bym się nie podjęła osobiście przygotowania takiego audytu, bo myślę, że jest to naprawdę bardzo taka specjalistyczna wiedza. Natomiast wyobrażam sobie, że wielu przedsiębiorców w swoich zasobach posiada pewnie wielu inżynierów czy specjalistów właśnie z takiej branży energetycznej, termomodernizacyjnej, którzy mogą po prostu przygotować taki audyt. Istotne jest również to, że z tego audytu musi wynikać 30% oszczędności energii, czyli ten stan, który dzisiaj zastaje audyt, a planowana inwestycja musi się zakończyć 30% ograniczeniem zużycia energii. No to jest dosyć dużo, taki przynajmniej dotychczas mam odzew z rynku. Natomiast no jest to, myślę, całkiem realne do zdobycia. Problem jest tylko taki, że termin upływa 17 sierpnia, więc jest to już całkiem niedługo. Natomiast tutaj instytucja nas znowu wczoraj zaskoczyła aktualizacją harmonogramu i w kolejnym roku pojawi się kolejny konkurs z takim samym budżetem. Także jeżeli byście Państwo w tym roku nie zdążyli, a mimo wszystko macie takie plany, gdzieś ten audyt energetyczny krąży w powietrzu, no to myślę, że warto się mimo wszystko przygotowywać i ta inwestycja zostanie no jakby zutylizowana w możliwym momencie.
No i oczywiście nie mogłabym nie wspomnieć o funduszach, które tutaj Państwo macie dostępne dla regionu lubelskiego. Oczywiście pewnie mogłabym też powiedzieć o tym programie, który wspiera Polskę Wschodnią, więc tutaj akurat Państwo jesteście na tyle uprzywilejowani, że wiele programów Państwa obejmuje. Natomiast to, co w programie dla województwa lubelskiego jest z takich bardziej atrakcyjnych, ja wybrałam, bo naprawdę, tak jak mówię, jest wysyp. Przeglądając harmonogram, mnóstwo, mnóstwo programów jest aktualnie dostępnych. Trzeba po prostu śledzić ten harmonogram i być jakby w bliskim kontakcie z instytucjami. Natomiast z takich ciekawszych, infrastruktura badawczo-rozwojowa, czyli to, co wspomniałam, laboratoria, działy badawczo-rozwojowe z terminem do sierpnia tego roku. Mamy również badania i innowacje, czyli coś takiego jak ta ścieżka SMART, tylko tutaj w lokalnej skali. Też pewnie ta innowacja, która będzie od Państwa wymagana, nie jest wymagana aż na tak wysokim poziomie jak w tym programie krajowym. Tutaj wystarczy w skali lokalnej, w skali regionalnej być innowacyjnym i już można myśleć o tej dotacji. Natomiast tutaj konkurs będzie się odbywał wiosną kolejnego roku. I jeszcze chciałam Państwu powiedzieć o konkursie, który na koniec tego roku się odbędzie i jest związany z gospodarką obiegu zamkniętego. Tutaj zarówno mali i średni przedsiębiorcy, jak i duzi przedsiębiorcy mogą aplikować, a także transformacja cyfrowa MŚP. Daty również są nieaktualne, bo mówimy o październiku tego roku. Również była aktualizacja harmonogramu dosłownie kilka dni temu, natomiast ten konkurs odbędzie się i myślę, że on jest bardzo, bardzo atrakcyjny, ponieważ ta transformacja cyfrowa, no to jest chyba to, co w ogóle dzisiaj jakby jest motywem przewodnim całej tej naszej dzisiejszej konferencji. Ulga badawczo-rozwojowa to jest taka alternatywa, ale wręcz komplementarny instrument do dotacji na projekty badawczo-rozwojowe. W momencie, kiedy Państwo realizujecie projekt badawczo-rozwojowy, czy z dofinansowaniem, czy bez, możecie Państwo myśleć o tym, żeby jeszcze podatkowo się zoptymalizować. Ja wiem, że optymalizacja to już się kojarzy z tym, że może to nie do końca jest legalne, ale absolutnie <laughs> proszę się tego nie bać, bo to jest instrument, który ustawowo jest wprowadzony i jak najbardziej daje Państwu po prostu ulgę w podatku dochodowym, który pewnie co roku musicie opłacać i to w niemałych kwotach. Już Pan pewnie do dzwonka idzie, nie? No to o proszę. <laughs> Dziękuję serdecznie i tak jak wspomniałam, zapraszamy tutaj z kolegami do kontaktu.